Witajcie, dzisiaj trzecia sobota z kolei, kiedy pokazuję krótkie tutoriale dotyczące DaVinci Resolve. Jak pamiętacie, jest to darmowy program, a stawiamy tutaj na wszystko darmowe. 99% widzów ma wszystko za darmo, a 1% chce coś więcej i wspomaga kanał. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy bardzo fajny efekt, efekt before and after, czyli przed i po. Fajny efekt, prosty, a mianowicie polega on mniej więcej na takim pociągnięciu. Spróbujmy to zrobić zatem, myślę, że zajmie to 2-3 minuty i do dzieła. Trzymajcie się i na razie. Więc mamy taką sytuację, że dwa klipy są już na osi czasu w DaVinci Resolve. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to zobaczcie, tydzień temu i 2 tygodnie temu pokazywałem, w jaki sposób umieścić, przyciąć i stworzyć oś czasu. W tej chwili mamy taką sytuację, że jeden z tych klipów, ten drugi, jest czarno-biały, a ten pierwszy jest klipem macierzystym bez żadnej edycji. I w tym momencie ja jeszcze zdjąłem audio z tych klipów, to jest dosyć prosto, się robi Command Shift i L albo Control Shift i L po naciśnięciu tego magnesika, który jest tutaj w środku, ale w tym momencie audio zupełnie jest nam niepotrzebne, potrzebujemy samo wideo. Więc przeciągam jeden klip, dokładnie taki sam nad drugi. Mamy taką sytuację, że wtedy w tym momencie nadpisaliśmy klip ten dolny klipem górnym, więc żeby podkreślić tranzycję, czyli przejście, transition, czyli przejście, zrobimy sobie tak, że w środku dopiero nadpiszemy, ale tutaj potrzebowalibyśmy fajne przejście, prawda, ten wipe. Więc zrobimy to w ten sposób, że na górze po lewej stronie mamy Effects Library i tutaj powinniśmy mieć coś takiego, co się nazywa wipe. Jest, Edge Wipe, to jest dokładnie to, czego potrzebujemy. Narzucamy sobie ten Edge Wipe i teraz zobaczcie, co się dzieje. Może nie jest to kąt, który byśmy chcieli, bo chciałbym pokazać efekt przed i po pod kątem 90 stopni, czyli w pionie, ale na tym etapie możemy wydłużyć to przejście i będzie bardzo długie, takie jak to. Spróbujmy je wydłużyć. Teraz trwa bardzo długo. Dobrze. I to, ile trwa, nie jest w tym momencie istotne. Bardziej istotne jest to, jak zrobić, żebyśmy ten kąt zmienili. Zaznaczymy przejście samo i przejdziemy po prawej stronie na górze do inspektora i następnie mamy tutaj border. Możemy pokazać granicę grubszą. Ona nie będzie zbyt dobra, jak pokażemy taką granicę. Chyba że Wam zależy, prawda, bo chcecie faktycznie coś nowego zupełnie nanieść. Ale w moim przypadku, w tym przypadku, który omawiamy, border damy sobie na 0. Angle jest ważny, ja bym tutaj dał ten kąt 90 stopni i myślę, że to będzie fajny kąt, dlatego że dokładnie tak, jak byśmy chcieli, tak będzie to pokazane 90 stopni. Wygląda to całkiem, całkiem ok. I teraz kwestia oczywiście gustu, jak chcemy długo mieć to, ale jest już praktycznie gotowe. Są tam jeszcze inne preferencje, właściwości, jeżeli chodzi o inspektora, ale to, co chcieliśmy osiągnąć, jest osiągnięte. Prosty, krótki efekt, mam nadzieję, że będzie dla Was pomocny i trzymam kciuki. Jak pamiętacie, w soboty mamy bardzo krótkie epizody dotyczące programu za darmo, tak? Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was i wracamy teraz do latającej kawki.